Siemka ziemniaczki. Dziś jak obiecałam nagram wasze pytanka, a oto one. Pierwsze pytanko jest od M K G L. Dlaczego serial Inna niż wszyscy skończył się tak smutno? Chyba nie skończyło się smutno, no może tylko trochę, ale myślę o drugim sezonie, ale na niego sobie jeszcze długo poczekacie. Drugie pytanie jest od Almy X D. Jak grasz w Pokémon Go, to jaki jest twój ulubiony Pokémon? Tak, gram w Pokémony i moim ulubionym Pokémonem jest Kunita, Eevee i Lapras. Pewnie się teraz zastanawiacie, co to Kunita. Kunita to ten płonący koń, ale ja ją nazywam Kunita. Ale zanim to tu jest mój kod do Pokémonów do znajomych. Dobra, wiem, że zrobiłam tylko dwa pytanka, ale ja to już robię godzinę, więc w następnym odcinku zrobię resztę pytanek, na które nie odpowiedziałam. Bajo ziemniaczki.